Ja nie mam żadnego problemu z oceną polskich uczelni, dlatego że świat to weryfikuje, nasze, nasz poziom nauczania lekarzy dentystów. Każdy lekarz dentysta, który kończy uczelnię w Polsce, świetnie sobie radzi na całym świecie i mamy na to jasne dowody w postaci naszych emigrantów, którzy są w stanie bez najmniejszego problemu w każdej części świata sobie poradzić. To świadczy o tym, że są bardzo dobrze wykształceni. Co do samego systemu, ten system niestety wymaga bardzo dużych nakładów finansowych i jedna rzecz, która mnie troszeczkę przed nim broni, to to, że nie mamy w tej chwili pieniędzy na to, żeby kształcić prawidłowo tych studentów. To, co dzisiaj padło, czyli że tak naprawdę uczelnie medyczne muszą mieć te środki z wielu miejsc, a nie ma czegoś takiego, że z M E N u dostaną pieniądze, z Ministerstwa Zdrowia dostaną pieniądze i ci studenci mogą się spokojnie kształcić. Na nich w pewnym momencie brakuje pieniędzy. I tutaj, jeżeli mamy wdrożyć system, który niestety jest bardzo drogi, no to do tego mam troszeczkę zastrzeżenia, czy on akurat w tym momencie jest nam potrzebny.